Pierwsze pytanie. Trzy skojarzenia ze słowem ojciec. Która pierwsza?
I ze skojarzeniem mm, mam takie silne dłonie. Nie wiem czemu ojciec, taki symbol silne dłonie.
Bezpieczeństwo. Opieka.
Troska, bezpieczeństwo i miłość, która zawsze przebacza.
Opiekuńczość.
No, tak samo opiekuńczy.
Opiekuńczy.
E, dobrze.
Czuwa nad nami.
Stworzyciel. Jakby nie było ojca, to nie byłoby i nas.
Taki jakby władca, można powiedzieć.
Mój własny tata.
Myślę, że odpowiedzialność, szacunek i miłość.
Miłość, dobroć,
Bezpieczeństwo.
Troska. No, teraz ty.
Aha, jeszcze ja. Ojciec, to jeszcze może być yy, opiekuńczość.
Czego oczekujecie od swoich przyszłych mężów czy w, i ojców waszych dzieci? Czy w ogóle kiedykolwiek się nad tym zastanawiałyście?
Wsparcia.
Pomocy i opieki.
Tak, żeby był opiekuńczy i żeby troszczył się o te dzieci, tak jakby właśnie to było takie największy ich skarb taki. Przede wszystkim, żeby zapewnił bezpieczeństwo dla, dla całej rodziny.
Chciałabym, żeby mój mąż, ojciec moich dzieci, był dobry dla mnie, dla dzieci, żeby nam pomagał, żeby był cierpliwy, umiał z nami porozmawiać, doradzić nam we wszystkim, ale też ojciec kojarzy mi się jako taka osoba, może nie nachalna, bo raczej z matką tak się rozmawia, rozwiązuje jakieś problemy. Ojciec raczej jest z boku i, i to wszystko ma nad tym taką kontrolę, tak, wprowadza takie bezpieczeństwo.
Jak wy przygotowujecie się do ojcostwa?
Chcemy być dobrze, dobrymi ojcami, nie?
Ale w jaki sposób?
No, dbać o własne dzieci, jak wykształcić je na mądrych ludzi.
Wytrwać w celibacie trzeba. W celibacie trzeba wytrwać.
Ja bym powiedział jedno, najpierw trzeba odpowiednio zaliczyć szkołę jakąś, żeby tą rodzinę utrzymać, prawda? Zrobić jakieś wykształcenie, no i później się starać, nie? No i to...
Macie dziewczyny?
Obecnie chyba nie mamy.
Jesteśmy w fazie poszukiwania.
Jak widać.
Ale liczy się dobra zabawa.
Jak najbardziej myślę o ojcostwie.
Żeby porządnie przygotować się do ojcostwa.
Dlatego moim zdaniem powinno być tak jak się jest księdzem na sto procent, tak mi się wydaje, że trzeba być ojcem na sto procent i trzeba się dlatego do tego bardzo mocno przygotować. Po, przede wszystkim pokazać miłość do swojej przyszłej małżonki, bo mi się wydaje, jeżeli, mam, jeżeli kocham moją przyszłą małżonkę, pokocham też swoje dzieci, które są, które wyjdą z jej łona z z, razem ze mną, a jeszcze pokażę tył od razu może.
To są właśnie, y, jestem też animatorem i to są niektóre moje dzieci z grupy i to one mi ofiarowały, bo to często bardzo im mówię. No dlatego o, y, Bóg was kocha, łajdacy, i no ja też bym chciał być taki y, opiekuńczy i też zawsze kochać swoje dzieci, zawsze kochać.
Tak
Ty, tak, no. Tak, zawsze bym chciał być taki i kochać swoje dzieci. Miałem też do czynienia z dziećmi z domów dziecka, dlatego też miałem takie przygotowanie z tym, także oto tak tyle ode mnie.
Na pewno no, dużo dla mnie, przynajmniej jest kierownictwo duchowe, ci starsi u nas ojcowie czy bracia z do, już takim doświadczeniem życiowym no, pokazują nam taki wzór ojcostwa, na jakim jest Pan Bóg, nie? Przez swój przykład życia, przez swoje świadectwo i modlitwę.
Ja myślę właśnie, że przede wszystkim, przede wszystkim przykład innych. Myślę, że dobrym ojcem jest się wtedy, kiedy się ma albo dobrego ojca. Myślę, że Pan Bóg jest dla nas takim przykładem doskonałym, przykładem doskonałego ojca. I właśnie jeżeli będziemy na niego patrzeć, no to myślę, że nie będzie problemu też z ojcostwem, czy duchowym, czy nawet...
No dobra, ale co z takimi, którzy nie mieli dobrego ojca?
A myślę, że spotkali w życiu takie osoby, no, które były dla nich jakąś wartością, które były dla nich autorytetem i myślę, że to jest najważniejsze. Przede wszystkim ojcostwo też duchowe, bo myślę, że ktoś, kto nie miał dobrego ojca, a miał dobrego kierownika duchowego, dobrego ojca duchowego, no to myślę, że, że do Pana Boga też się zbliża.
A kim jest dojrzały ojciec?
Dzisiaj? Myślę, że zawsze tym, który wymaga, ale gdy trzeba, przytuli i wskaże kierunek i w odpowiednim czasie puści, aby dziecko samo dorosło też, dojrzało.
Dobre pytanie. Jest spojrzeniem do końca w oczy Boga Ojca, w duchu i prawdzie. Jest kochaniem wszystkim, tak jak troszczy się o nas Bóg, o każde stworzenie, o każdego z nas. To jest zawsze także patrzenie w wieczność, to co jest przed nami, bo mamy coś do, do uczynienia jako, jako ludzie, ale jako ci, którzy też mają od Pana Boga Ojca konkretne zadanie do spełnienia i musimy się z tym kapitalnie zmierzyć. A Bóg Ojciec ciągle nam to wskazuje, jak to robić przez swojego Syna, który nie przyszedł, aby mu służono, ale żeby służyć, żeby dać świadectwo, że On jest, że żyje, że z Nim można wszystko. Można się cieszyć, można tańczyć, można adorować, można wznosić ręce do Boga. Bóg jest nasz.
Dlaczego warto przyjeżdżać na Lednicę?
Bo jest fajny klimat, można przeżyć coś nowego, przeżyć jakieś przemienienie.
Można się pomodlić, poznać nowych ludzi.
Jest to taka okazja takiej wspólnej modlitwy i y, młodzież z całej Polski się zjeżdża, gdzie nie muszą y, no, wstydzić się swojej wiary, nie, często gdzieś tam są prześladowani czy nierozumieni w swoich środowiskach, a to jest taka okazja właśnie, żeby się wspólnie pomodlić, Pana Jezusa uwielbiać, każdy jak potrafi, tu nikt nikogo No, nikt nikogo się nie naśmiewa, czy no, nie robi krzywdy. Takie miejsce właśnie takie, takie bezpieczne, gdzie możemy jakby zaczerpnąć właśnie od Pana Jezusa tych wszystkich darów, jakie nam chce tutaj przygotować. Także jest to...
Ja też myślę, że no, ludzie wstydzą też się modlić. I myślę, że tutaj też jest taka okazja, że no, widzimy ludzi klęczących się, spowiadających się, co w sumie no, w normalnym mieście no, nie spotkamy czegoś takiego. Ale tutaj jest taka no, duża otwartość. Otwartość też na łaski Boże i też na modlitwę. I myślę, że to jest takie piękne.
Żeby doświadczyć wspólnoty i potem pojechać do tej swojej wspólnoty, która może czasem jest różnie przez nas oceniana, ale żeby też zaszczepić tego ducha i tego, że Jezus Chrystus jest Panem i, i pragnie naszego zbawienia.
Znaczy z mojego punktu widzenia, żeby wpisać sobie wolontariat w C V.
Są fajne dziewczyny!
Wystarczy spojrzeć, wystarczy spojrzeć.
Świetna zabawa.
Wszystko, wszyscy się bawią.
Potańczyć, pośpiewać.
Wszyscy się bawią, wszyscy skaczą.
Skorzystać ze spowiedzi świętej. O północy także możemy przejść przez piękną, kochaną naszą rybę. No i dziękować Bogu za wszystko.
I można za darmo się przytulać. To też.
Przyjeżdżajcie, jeżeli was dzisiaj tutaj nie ma, szkoda, żałujemy, ale przypominamy sobie o was, jesteście w naszych serduszkach, kochamy was, a za rok na was czekamy i pozdrawiamy, kochamy was!
Tak. I pozdrawiamy naszych tatusiów wszystkich.
Kochany tato!
Kochani, jeśli macie okazję, jeśli macie czas, możliwości przyjeżdżać na Lednicę, to jest właśnie taki czas modlitwy, wspólnego, radosnego uwielbiania Pana Jezusa i brania od Niego wszystko, co nam daje, wszystkich łask, darów na nasze życie, nie? Żebyśmy też potrafili przygotować się do dorosłości, do bycia w przyszłości ojcem, czy matką, czy kapłanem. Szczęść Boże!
Tak jak Pan Jezus powiedział, przyjdź i zobacz. Musisz sam doświadczyć, a potem będziesz dawał świadectwo o tym.
Żałujcie, że nie przyjechaliście. Jest wspaniale, bawimy się świetnie, polecamy i zapraszamy.
Gorąco pozdrawiamy.
A ja bym chciał zachęcić przede wszystkim do tego, aby no, spotkać Pana Jezusa, spotkać Go w drugim człowieku, spotkać poprzez śpiew, poprzez, poprzez modlitwę, abyśmy mogli, no właśnie, abyśmy mogli się z Nim spotkać i byśmy mogli Go dostrzec w drugim człowieku.
Przyjedźcie za rok!
Kochani, warto przyjeżdżać. Pozdrawiamy was wszystkich. Błagam, za rok będzie w imię Syna. Przyjedźcie. Bóg na was czeka i was oczekuje. Jest młody Kościół, który potrzebuje waszego świadectwa, waszej obecności, waszej modlitwy. Przybądźcie wszyscy razem. Czekamy. Amen.